Boże, ej, gdzie ty biegniesz? Nie no, super pracowniczka! Zamiast pracować w naszej klinice weterynaryjnej, to ona sobie poszła pływać. Jezus! To jest chyba najcięższy przypadek w historii, jaki przestraszony jest, jak mi szkoda tego kotka. Dobra, spoko, zajmiemy się tym. O Boże! Co się tutaj <laughs> dzieje? <laughs> Zobaczcie na to! Opętało go! Ją opętało! Pobaw się z kuzynką. Tymczasem kuzynka. Nie no Boże, takiej choroby to my jeszcze nigdy nie leczyliśmy. Co to jest za choroba?
To czas na zwierzaki, może pojawią się jakieś futrzaki. Różne zwierzęta, kury i konie. Hundred patrzy, a tu kot jej tonie. Zapraszamy was do oglądania, miłej zabawy i subowania. Hej!
Hejka ptaszynki! Witam Was w 100 Zwierząt Challenge, czyli naszej wakacyjnej serii. Po pierwsze, bardzo dziękuję Wam za odzew pod ostatnim filmem. Napisaliście ponad 400 komentarzy. To jest jakiś totalny rekord. Ogólnie to mam pomysł, żeby pojedyncze zwierzęta nazywać tak jak ważne dzieci w 100 Dzieci Challenge, na przykład Sintra, Żelek i tak dalej. Jest to najbardziej plusowany komentarz i jeżeli Wy chcecie, to jasne, czemu nie? Możecie pisać w komentarzach propozycje imion dla zwierząt i mogą się tam znajdować jakieś imiona 100 Dzieci Challenge. Taszyna Tuptuś napisała: ja bym chciała zobaczyć kota, który będzie odwzorował jakiegoś znanego Polaka, na przykład Friza, Marylę Rodowicz, Magdę Gessler i tak dalej. Ale ja będę beznadziejna w odtwarzaniu zwierząt jako sławnych Polaków. Dodawajcie zwierzęta pod hashtag purePia i obiecuję Wam, że na jeden odcinek jedno zwierzę z galerii będziemy sobie dodawać do naszej rodziny od Was i właśnie, żeby to zwierzę przypominało sławnego Polaka. Boże, ja już się boję, jak to będzie wyglądało. I przy okazji Tuptuś zdobywa ostatnie rozdanie, czyli wyspiarskie życie, które można kupić na Instant Gaming. To z całego serca bardzo polecam, bo są mega promocje na różne gry, ale zwłaszcza Simsy, jak i na najnowszy dodatek. To linka macie w opisie. Ale już teraz wracamy do naszego 100 zwierząt challenge i naszej głównej bohaterki, czyli Handry, która na ten moment ma 5 kotów i wielką działkę na plaży, na której chce otworzyć swoją nieziemską, najlepszą klinikę weterynaryjną. Czy ty właśnie nawalasz pompki? Oczywiście, że tak. I ja was prosiłam, abyście w galerii udostępnili jakąś klinikę do 10 tysięcy simoleonów i zobaczymy, czy komuś z was się udało. Nie wiem, czego się spodziewałam za 10 tysięcy, ale niektóre z nich są naprawdę fantastyczne. Niektóre są odrobinę za drogie, inne troszeczkę za małe, ale są również takie wypasione. Najbardziej oddająca w super vibe klinika to jest zdecydowanie ta od Markruk 11.
Ona wygląda fantastycznie. Zobaczcie na te szczegóły. Jest kot na dachu. Ścieżka z kamieni, dywaniki. Chodzicie, macie, słuchajcie, kasy, macie sprzęty weterynaryjne. Jest nawet ładna toaleta. To dzięki niemu w sumie mamy pieniądze na tą klinikę. Prosi nas, żebyśmy poparli jego plan jakieś tam zagospodarowania. Nie ma mowy, głosuję na coś innego. Robimy to tylko z przekorności. Co? Czemu chcesz to zrobić? Właśnie ten chłop miał być partnerem Hundred, ale okazało się, że wcale nie jest singlem. Pyta się, czy zamieszkają razem. Ej, nie mów, że to jego żona jest. Jezus, wiedziałam. Dzieciora ma jakiegoś. Masz to dziecko. <gasps> Z jakąś brzydulą Zenobią. On jest tutaj! Czemu on tu jest? On ją prześladuje. Ma okropny gust. Okazało się, że on ma dziecko i ma jakąś ukrytą rodzinę. I prababcia, babcia oraz mama miały tyle partnerów i dzieci, że ona nie chce iść w ich ślady. Też nie chce mieć dzieci, dlatego będzie miała 100 zwierząt, a nie 100 dzieci, nie? I tutaj nagle, wiecie, od razu kłamca na drodze, więc od razu jakby zrywamy z nim kontakt. Wystarczą nam nasze koty i taka piękna klinika weterynaryjna. I nie mamy stanowiska chirurgicznego tutaj. O Boże, ale ono kosztuje 2000. No dobra, mam nadzieję, że jakoś zarobimy na to stanowisko. Możemy sobie zatrudnić pracownika. Julka, nasza siostra! Malia, nasza siostra! Ej, zatrudnijmy Malię. Zróbmy też strój. Ej, może w żabkę? Ej, chyba damy też okulary. Ej, no co sądzicie o takim stroju? Wygląda to cool. To może nie otwierajmy jeszcze. O Boże, ten przychlast tutaj przyszedł. Łazarz. To jest jej były chłopak tak oficjalnie. Ona jeszcze kręciła z takim awarem, który przywoził jej koty do adopcji i pracuje jako agent adopcyjny. Nie no, krzyczy nam na kota. Dobra, czekajcie, trzeba to przerwać. I trzeba go stąd wygonić. Można powiedzieć, że czuję lekką urazę? Chłopie, idź sobie stąd. I ona, robiąc te badania krwi, uczy się umiejętności weterynaryjnych. To nie otwierajmy dzisiaj. Niech ona dzisiaj cały dzień się pouczy tych umiejętności. Patrzcie, on wyzwania. Dobrze cię słyszeć, Handres. Chcę tylko zapytać, czy twoim zdaniem Ignacy to osoba warta bliższego poznania jako przyjaciel? Sprawia całkiem miłe wrażenie. Teraz on chce wzbudzić zazdrość. A my na to, jasne, spróbuj, miej sobie jakiego chcesz przyjaciela. Zimna, obojętna, skupiona na zwierzętach i na challenge'u. Nie ma to jak w domu, a raczej w obozowisku, bo tak można nazwać nasz dom. Jezu, jakie to jest słodkie, moi kochani, jak ona trzyma tego kota. Oh my god, ej, ja mam właśnie 5 małych kotków, zapomniałam wam powiedzieć.
Kochani, złapałam kotki z działki, te, które dokarmiałam ostatnie miesiące. Tu jest Gniewka mama, a tutaj są maluchy i one turbo próbują uciec. Musieliśmy to zabezpieczyć dodatkową taśmą.
Czekajcie, tu wam gdzieś zdjęcie wrzucę, o ile mam.
Te kotki były u sąsiada, po prostu w garażu, takie dzikie koty. No i ja je wzięłam tutaj specjalnie, żeby je wyleczyć i dać im dom i się okazało, o Jezu, szkoda gadać, naprawdę, jakbyście chcieli, to w następnym filmie wam wrzucę jakieś wideo z tymi kotkami, tylko napiszcie, czy mam wam takie rzeczy wrzucać. A my chodźmy sobie do naszej super toalety, która wygląda tak. I mamy ogródek, który dopiero zaczął tutaj się rozwijać. Już w klinice bardziej opłacałoby się nam mieszkać, ale naprawdę tu nie jest źle, nie? Jest lato, więc nie pada, w końcu wakacje. No i co? Jutro od samego rana otwieramy naszą klinikę, moi kochani. Więc ja ją od razu wysyłam spać. Okazało się to trudniejsze niż myślałam, bo co chwilę jakiś kot ją budzi. Już to chyba 10. raz ona się obudziła. Lara do nas dzwoni, to jest jej mama. Chodźmy na pchli targi, poszukujmy jakichś rzadkich skarbów. Okej. No rzeczywiście może nam tutaj się coś przydać, jeżeli coś fajnego znajdziemy. Kanapa jest jakaś spoko. Myślę, że ta kanapa nam się przyda. Chodźmy kupić kanapę. I ten fotel też bym kupiła. Dzień dobry, moi kochani. Dzień zaczynamy od nakarmienia kotków, nakarmienia kurek. I dzięki naszym kotom to tutaj mamy takie części do kurnika, które wyskakują i ja po prostu zawsze je sprzedaję. Zbierzmy jajka. Dobra, jesteśmy w naszej klinice i sobie otwieramy ją od 8 rano. Ja tak pomyślałam, że przydałoby się w poczekalni jakieś radyjko, żeby tak fajnie grało. O, super, ale wiecie co, nie będę się przejmowała kanapami w tym lokalu, ale jednak przejmowałabym się kanapami w naszym domu, zwłaszcza tą kanapą za 500 simolonów, którą kupiliśmy na pchlim targu. Otwieramy sobie naszą klinikę. Jezus, już ktoś przyszedł. Co byście pomyśleli, jakbyście poszli do weta ze swoim zwierzakiem i by była taka pani weterynarz? Bo ja bym pomyślała, że wygląda cool. Powitaj pacjenta ciepło. On przyszedł z pieskiem, ma na imię Jakub. Beza jest dla mnie całym światem. Ostatnio czuję się fatalnie. Przyda nam się każda pomoc. To jest nasz pierwszy pacjent. Beza wygląda tak. Ej, ty wyglądasz świetnie w tym stroju. W ogóle lol, jak do niej pasuje ten strój. Ja się czuję jak totalny amator. Co my mamy zrobić? Zakończ badanie, uspokój pacjenta może. Uspokój zwierzaka. Ja bym, słuchajcie, zbadała pysk, bo widać, że ma czerwony nos. Zmierz temperaturę. Dobra, mamy, słuchajcie, jest to lawonoskoza pospolita, czyli nic na szczęście tragicznego. Możemy w takim razie przejść do leczenia. Organiczny spray dezynfekujący. Dobra, szprejuję tego psa teraz, tam z tyłu pełno kotów, Boże. Choroba wyleczona. Czemu płaczesz? Wyleczyliśmy ci psa. Widzę, że nasza siostra leczy jakiegoś innego psa. Ja nie wiem, czy dobrze jej pójdzie, także przywitajmy Elba. Kiepsko się ostatnio czuje. Może jej doktor pomóc? No jasne. A więc to jest Elba i ja myślę, że będzie miała tą samą chorobę, co ten pies.
Boże, jakiś kot ją zaatakował. To nasz kot! No ty drugi raz! Ej, czekajcie, my musimy zareagować tutaj. Nie wolno! No ona nam teraz da na pewno jedną gwiazdkę. Nie wierzę! Dobra, szprejujemy. I wyleczony! Jej, udało się. Drugi pacjent wyleczony. Zarobiliśmy 300 simoleonów i ja widzę, że on przyszedł po raz drugi. Przecież ty byłeś przed chwilką tutaj. Jezus! To jest chyba najcięższy przypadek w historii. Jaki przestraszony jest, jak mi szkoda tego kotka. Ej, opłaćmy Mali szkolenie za zarobione pieniądze. O mój Boże, ej, ja nigdy nie jestem osobą, która ocenia, ale tutaj muszę, <laughs> zobaczcie, jak ona wygląda. Jak ona wygląda. Ona ma włosy na klacie nawet. Co to ma być? Bongo zachowuje się dziwnie, ten stan się nasila. Jak mam mu pomóc? Dawaj tutaj Bongo na tapetę. Ej, on ma to samo. Też ma opuchnięte łapki. Co wy na to, żebyśmy od razu dali leczenie? I to był spray likwidujący pasożyty. Ja jestem ciekawa, czy to mu pomoże. Czaicie? Jestem po prostu specjalistką weterynarii simowej teraz. Zapamiętałam i rzeczywiście go to wyleczyło. I dosłownie w 5 minut zarobiliśmy tyle simoleonów. Zamknąć. Zarobiliśmy 750 dzisiaj. Wysłaliśmy jeszcze Malię na szkolenie. Trochę za duży poziom stresu u zwierzaków. Trzeba będzie nad tym popracować. Dobra, spoko, damy radę. Nasze koty! Jezu, coś one robią tutaj. One się bawią tak. Ty! Jeszcze nie widziałam, żeby się tak koty bawiły ze sobą. Przytulamy Malię, bo zrobiła dobrą robotę i nie sądziłam, że Hundred będzie, słuchajcie, pracowała z siostrą. Patrzę tak i jeden z naszych kotków jest jakiś turbo niezadowolony. Ja mówię, czemu jest taki niezadowolony? Patrzę na nastrojnik. Radość do przesady. Słuchanie wesołego Sima. Radość może być zaraźliwa, ale czasami też naprawdę uciążliwa. <laughs> Nie mogę. Ale mamy teraz fotel, ale elegancki fotel. I mamy taką kanapę, na której zgaduję, że będą spały koty, ale mi to totalnie nie będzie przeszkadzało. Zyskaliśmy, moi drodzy, salon. Zaprosiliśmy dziewczyny na grilla, także chodźmy sobie, porozmawiajmy, zjedzmy coś. Łazarz wyzwania. Hundred, dzięki za sugestie. Ignacy uprzyjemnia każdą chwilę, to naprawdę przednia zabawa. Gość postanowił zostać homoseksualistą po związku z Hundred. Jezu, ej, te koty, nie! Usiadł nam w hamburgery dupą, o nie! I tak, jeszcze jeden. I więcej was matka nie miała na... O nie, nasza nowa kanapa! Przestań! No dobra, moi kochani, czas przedstawić wam nasze koty. Pierwszy kot ma na imię Toczka, ale Roblox Claudii zaproponowała, żeby zmienić jej imię na ziomalka, bo wygląda na taką wyluzowaną. Drugi nasz kotek to Henia. I tutaj moja wspierająca Aleksawia zaproponowała, żeby była Pyza i mi totalnie pasuje to imię. Potem mamy Tobi. Bardzo podoba mi się propozycja od Agnes, czyli Nitka. Kocura mamy i jest to Adi. Magdalena proponuje Stefana i ja nie wiem dlaczego, ale mnie turbo bawią takie imiona starych facetów dla kotów. No i na końcu mamy naszą najmłodszą kotkę, jest to Piątka i ona jest, słuchajcie, córeczką Pyzy. Piu Leja Piu proponuje Śnieżkę. A z racji tego, że to jest biała koteczka, to i ma takie piękne niebieskie oczy, jak najbardziej pasuje. Mamy 5 kotów, więc totalnie przydałby się pies. A wy piszcie propozycje imion nadal w komentarzach, bo w końcu będziemy mieli 100 tych zwierząt. Chciałabym jakąś małą rasę. Ej, on jest niesamowity. Weźmy tego pieska, jest to samiec. Szczeniaczek. I tutaj wyjątkowo nazwę tego szczeniaczka Łazarz, bo specjalnie na złość temu chłopowi. Ej, nowa kanapa! Stefan, nie wolno! Jaki on słodki, zobaczcie na niego! I to będzie nasze szóste zwierzę. Jeszcze tylko 94 zwierzaki, kochani. Myślę, że przyda nam się wobec tego jeszcze jedna miska i więcej zabaweczek. Wiedziałam, że ta kanapa tak skończy. Ej, ale co to za rudy kociak? My go jeszcze nie znamy. Mruczka. Cześć, Mruczka. Adoptuj. Możemy ją adoptować już tak szybko? Adoptujmy ją. Gosia proponuje, żeby rudego kota nazwać Rysia i mi to pasuje. Jest to nasze siódme zwierzątko. No dobra, moi kochani, ale zanim weźmiemy kolejne zwierzę, to przydałoby się zrobić w końcu jakiś dom, więc może postarajmy się troszeczkę zarobić, żeby wybudować chociaż dach nad głową, bo boję się, że ktoś nas zgłosi i nam te wszystkie zwierzęta zabiorą. Ona nie może spać, bo musi pilnować kanapy. <laughs> Oni nam po prostu zniszczą tą kanapę zaraz. No i się nie wyśpi, bo musi pilnować kanapy. No nie wierzę w to. Dobra, już zaczynamy dzień. Sprzątamy, myjemy talerze, słuchajcie, w takim prowizorycznym zlewie. Oczywiście trzeba poprzytulać wszystkie koty na dzień dobry. Jezu, jak się zleciały. Ja zapomniałam, że psa trzeba będzie kąpać. Musimy wannę kupić, bo zobaczcie, jaki jest ufajdany już. Ej, nawet stać mnie na... Jezu, jakie to małe coś. Ej, zobaczcie na niego. To jeszcze nie koniec, słuchajcie, bo teraz zrobiliśmy tylko połowę roboty. Teraz musimy nakarmić kury. Hej, Hundred, Zenon zaprosił mnie na randkę. Tak, zgódź się. To jest ta babka, co miała włosy na klatę. Sadzimy, słuchajcie, więcej tych roślinek. Potem sobie ładnie przesadzimy je w bardziej takie, wiecie, schludne miejsce. Łazarz do nas wysyła wiadomość, bo że ten chłop naprawdę ma obsesję na punkcie Hundred. Us, czy wy to widzicie?
Ona ich polewa wodą. Ja nie wiem, czy polewanie bijących się kotów wodą jest dobrym pomysłem. Szybkie śniadanie, ja w to nie wierzę, kochani. Jest już 12, ona dopiero idzie do pracy. No jasne, nie krępuj się. I w międzyczasie wyświetlają wam się tutaj teraz właśnie arty od ptaszynek, które wysyłacie na Discordzie, na specjalnym kanale wakacyjnym. Bardzo ładne, dziękuję za wszystkie, są prześliczne. Zwłaszcza ten kot w jedzeniu dla mnie jest wygrywem, ale również najbardziej mi się podoba ta Hundred pokolorowana. I zdecydowanie nasz pierwszy kot, czyli już ziomalka w niebieskim kapturze, zdobyła wasze serce. No dobra, moi drodzy, to dzisiaj ciśniemy aż do omdlenia. W momencie, kiedy Hundred nie da rady fizycznie już pracować z głodu, chłodu czy zmęczenia, to dopiero zamykamy. Rozdajmy sobie punkty bonusowe, bo mamy ich nawet sporo. Nie potrzebujemy jak na razie dodatkowego weterynarza, bo i tak nie mamy tu miejsca. Więcej klientów też nie. Jakość zaopatrzenia jak najbardziej nam się przyda. O Boże, cierpliwi pacjenci, tak. No i wydałam w sumie wszystkie <laughs> punkty. Pytanie, czy chcę tutaj nasze zwierzęta sprowadzać? Tak. Niech wspierają mentalnie inne zwierzęta. Boże, ej, gdzie ty biegniesz, Malia? Do pracy! Nie no, super pracowniczka. Zamiast pracować w naszej klinice weterynaryjnej, to ona sobie poszła pływać. Znowu Buffy jest chora. Twój pies już drugi raz jest chory. Słuchaj, to chyba dlatego, że jest po prostu rasowym psem. No chodź tu, ona se pływa, ty! No dobra, musimy popracować nad tym, żeby zwierzęta były bardziej spokojne. Uspokój go. Araf chce do nas przyjść na chwilę, czy się zgadzamy? To jest ten, który nam przynosi zwierzęta z adopcji. I my też z nim trochę kręciliśmy swojego czasu. Kobi jest dla mnie całym światem. Ostatnio czuję się fatalnie. Przyda nam się każda pomoc. Dobra, Kobi jest cała niebieska. Podczas gdy my mieliśmy chyba z godzinną przerwę, obsługujemy właśnie drugiego pacjenta, to Malia dopiero skończyła pierwszego. Ej! Czy wy widzieliście, co te koty robiły? One przed chwilką zrobiły bara bara kocie. I chyba będziemy mieli małe kotki. To z całą pewnością powinniśmy najpierw zbadać temperaturę. Gorączka zimowej fiesty, leczenie, przysmak panaceum. Dobra, czy jakiś antybiotyk? Okej, wyleczony, dziękuję, dobranoc. Jaki słodki, Jezus, jaki słodki. O nie, znowu przyszła ta dziwna baba z włosami na klacie. A ja nie wiem, czy ten chłop nie chce się u nas zatrudnić, bo on cały dzień tutaj siedzi. A ja nie chcę nic mówić, ale ta baba przyszła z tym pieskiem już dzisiaj drugi raz podczas dzisiejszego dnia. Ja bym chyba jej tego psa po prostu odebrała, kochani. Bo dla mnie to jest turbo dziwne, że baba chodzi z psem do weterynarza 2 razy dziennie, nieraz 3 razy dziennie, a ten pies jakby jest zdrowy. I ma na imię Cynamon, fajne imię w sumie. Dodałam go właśnie do rodziny, niech ma na imię Cynamon w sumie. I przynajmniej ta baba nie będzie przychodziła co 5 minut z zwierzakiem, wymyślała jemu problemów. Do widzenia i mam nadzieję, że do niezobaczenia. O, i Malia sobie nie dała rady z tym kotem. Ej, my musimy go przejąć. Dobra, spoko, zajmiemy się tym. O Boże! Co się tutaj <laughs> dzieje?
<laughs> Zobaczcie na to! Opętało go! Ją opętało! Pobaw się z kuzynką. Tymczasem kuzynka. Nie no Boże, takiej choroby to my jeszcze nigdy nie leczyliśmy. Co to jest za choroba? Ostatniego pacjenta dzisiaj przyjęliśmy, z czego ja się turbo cieszę. Malia już chyba idzie do domu. Masz iść na szkolenie. Szkolenie po skończeniu zmiany. Chce pani pomóc mi się rozwijać, czy próbuje pani uzmysłowić, że kiepsko pracuje? No dzisiaj to się nie popisałaś, ale też nie było tak źle, Malia. Ale zobaczcie, zrobiła już jakieś postępy. Zamykamy. Ej, 1400 to bardzo dobrze. Zobaczcie, już wystrój im się podoba. Jakość usług względem ceny. Wiecie, co to oznacza, moi kochani? Marżę podwyższamy, potrzebujemy domu. I tym sposobem jesteśmy tutaj 8 zwierzakami, bez domu. I jeszcze nasze koty są prawdopodobnie kotne. I sprzedajmy wszystko, co mamy w ekwipunku. Czekajcie, chcę dobić do 3000. O, to było drogie. Mamy 3000. Moi kochani, zadanie budownicze dla was. Stwórzcie mi do 3000 mini domek. Musi mieć maksymalnie 32 pola, czyli te kwadraciki. Udostępniajcie pod hashtagiem purePia i domek, który wybiorę, zdobędzie dowolny dodatek, pakiet lub akcesoria związane z budowaniem, które sobie wybierze na Instant Gaming właśnie. Tak więc w opisie tego domku piszcie, jakie rozszerzenie chcielibyście od razu zdobyć. Sprawdzajcie na Instant Gaming, czy jest dostępne, linka macie w opisie. No i dodajcie również do siebie jakiś kontakt, żeby mogła potem do was się zgłosić i wam to rozdanie wysłać. A ja myślę, że z nowym domem będziemy mogli powiększyć naszą zwierzęcą rodzinę o przynajmniej 10 zwierząt. Takie mam ambitne plany. I myślę jeszcze, że przydałby się nam ktoś tutaj do pomocy, jakiś sim. Z tej strony Pia, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.